Przypominam, że do wygrania jest gra niespodzianka o wartości minimum 50 zł. Wystarczy zostawić suba, łapkę, skomentować ten i ostatni film, zresztą wszystko macie w opisie. Poza tym każde wpłacone przez was 3 zł na G4SKINS z kodem DRUSZOK to szansa na ciekawe nagrody. Wystarczy, że wyślesz jedynie potwierdzenie wpłaty na kanał wpłaty. Zresztą wszystko macie na Discordzie. Cześć, z tej strony DRUSZOK. Dzisiaj jesteśmy klasycznie na G4SKINS. Jeszcze przed materiałem zachęcam was do wpisania kodu DRUSZOK, który da wam 5% więcej do doładowania na stronkę sobie wpłacicie, czym tutaj naprawdę chcecie, skiny, krypto, PayPal, PaySafeCard, Blik, czy chcecie, to wpłacicie. No i co, darmowa skrzyneczka tutaj, o, możecie dostać między innymi no ten rewolwer taki sobie, ale już złotóweczka tutaj, czy na przykład 40 groszy, no zawsze coś jest, tak? To przypominam, że macie to jakby, no za darmo, nie? Jak jeszcze nie byliście na stronce, wpisujecie kodzik i macie skrzyneczkę na start. Widzę tutaj, że dużo skrzyneczek zostało z graficznie tutaj zmienionych i to ładnie wygląda. No i dajcie znać, co o tym uważacie. Naraz sobie na pierwszy rzut AWP leci Electric, Mortis. Jest, obok Meduza był. Okej. No dobra. Pierwsze. Już idziemy tutaj od tego. Otworzymy sobie pirata jednego. Pomijamy to, nie chcę zapatrzeć. <clears throat> Zwracam honor. Pirat. Zaskoczył. Skrzynia the same. Może dwa razy gacia. Stój! Elegancko. No dzisiaj jestem w szoku, co dzisiaj udaje się nam tutaj trafiać. Wszystko trzeba z głową. Trochę sobie pójdźmy w te. Dobra, to nie jest jakaś tania skrzynia, ale jest nieco tańsza po prostu. No i widzicie, tu już. Chyba go, chociaż ten 5-7 może być. Ej, czy dzisiaj jakaś skrzynka nie oddała póki co? Nie. Ej, to jest błąd? Coś się halo? Nie wiem. Dwa razy Mosby. No tu już. Pierwszy raz coś nam nie oddało, ale druga szansa. Tu już nam się zwróciło. Przejdźmy do mojej ulubionej skrzyni <clears throat> z tych budżetowych. Need dollar, I need a dollar, I need a dollar. 12 ziko. 12 ziko.
12 dostajemy. No już się chyba póki co pech. Szczęście się póki co kończy. Wszystko to wiecie, to są... Oj, mogę wejść w tą skrzynkę? Coś. O. Że jest promka. To otwórzmy sobie trochę tej skrzyneczki Valiant. Kupimy sobie troszeczkę waluty, później wymienimy swoje walutę. No tu jest chyba bez strzału. Dokładnie, ale jeszcze raz. Okej, tu już jest nieco, nieco lepiej. I my sobie zrobić kontrakt. Nie kontrakt, tylko do generatora wrzucić 1800. No spoczko. Wrzucamy. Okej. Ładne MP9. No i za darmo w sumie, nie? Dodatkowo dostaliśmy to MP9. No co tutaj? Może sobie 3 razy, 4 razy albo za tysiaka równo. O. Ja myślę, że możemy teraz zakręcić sobie bitwą, bo to, co dzisiaj dało, to jest... Ja nie mam pytań, co się dzisiaj dzieje. Gdybyśmy mogli sobie otworzyć. Nie mam tak szczerze pojęcia. Może skrzynia. Okej, możemy tak zrobić. No może 3 tylko. 3 razy glowsy. Same procentowe takie o. I co jeszcze? Ekskluzyw 10%. No. Oj, czyżby nie ma tej skrzynki już? Czy... Jest. A luksury, nie ekskluzyw. 1800 a 3. Lecimy z tym. Jak już tutaj nie odda, mówimy papa, żegnamy się już dzisiaj ze stronką i gramy, bo i tak dzisiaj już wygraliśmy. No dobra. Same skrzynie procentowe. No zobaczymy dzisiaj. No dzisiaj te procenty nas lubią sobie być. Cały czas profit mieliśmy. Praktycznie. I tam z pierwszej skrzyni. No jest kałach, ale nie ten. Ty kałach zawsze tutaj będzie, przynajmniej z tych tutaj jeszcze najbliższych dwóch skrzynek, nie? No nie taki, nie taki, nie taki. Ale teraz czuję, że będzie taki lepszy. Magia. 130, dobra. Glowsy, może rękawiczki dla mnie? Nie.
Słyszałem, że tym razem. Nadal nie. Ale do trzech razy sztuka i teraz. Dla nikogo. Asimowka, Asimowka mam, fajna wupka. Dajcie mi Asimowka jeszcze. Niestety nie. No, nadal nie. Nadal nie. No okej. 10% S speciality. Okej, to scout jest. Ja się jeszcze nie cieszę, bo tu jeszcze wszystko może się zmienić. La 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 sie cie e e sze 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 sze. Ale co dzisiaj się nie wiem, co dzisiaj się dzieje, ale jeszcze spokojnie, bo tu wszystko się może zmienić. Tu jeszcze jest kupy skrzynek, trzeba mieć do końca myśleć o właśnie ten digielek. 450. Jeszcze nożyk. Jeszcze nożyk. Albo te luksury, jeszcze coś z luksury by dało, to by było miodnie. No nożyk tutaj dla Enrego. No Enre goni powoli. Oj, tu już. A tu chyba przegonił. Oj. Mówiłem, że to wszystko może się zmienić. Oj, i teraz. Teraz od tej skrzynki wszystko zależy. Oho. O, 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 Bo tu aż się. Poczekaj, bo coś. Coś tu, coś. Co? Oho, opa.